Staję znowu przed wystawionym Najświętszym Sakramentem. Bóg jest tutaj obecny w postaci świętego chleba, w hostii. Miłość Boga jest obecna w osobie Jego Syna, który umarł i zmartwychwstał dla mnie. Wspólnota chrześcijańska celebruje pamiątkę tej miłości przez całą historię aż do powrotu Chrystusa. Wdzięczny za wszelkie Boże błogosławieństwo, dziękuję Bogu za wszystko, co mi daje. Niewielu ma to szczęście, aby uczestniczyć w dziennej mszy świętej i w tygodniowej świętej godzinie przed Najświętszym Sakramentem. Jak wielki jest Bóg. Teraz chcę podzielić się z wami w kilku zdaniach tym, co napisałem, gdy brałem udział w misji w peruwiańskiej dżungli. Piszę te słowa z peruwiańskiej dżungli, żeglując po rzece Ucayali. Jesteśmy prawie w połowie drogi między Iquitos a Pucallpa, podróżując motorówką o nazwie La Granada, której właścicielem jest wikariat apostolski diecezji Requena. Jesteśmy częścią grupy misyjnej i towarzyszymy księdzu Wiktorowi de la Pena, franciszkańskiemu biskupowi, który w tym regionie jest od 30 lat misjonarzem. Dzisiaj jest niedzielne popołudnie. Rano odwiedziliśmy dwie osady. W jednej ochrzciliśmy kilkanaście osób w czasie mszy świętej, a w drugiej mieliśmy jeszcze więcej chrztów i śluby. Jutro w poniedziałek rano pojedziemy do innej wioski po drugiej stronie rzeki Ucayali. Myślę o moich godzinach adoracji przed Najświętszym Sakramentem i zastanawiam się nad Eucharystią tam, gdzie nie ma Eucharystii. W naszej grupie misyjnej odprawiamy codziennie mszę świętą o godzinie 19 w jadalni naszej łodzi La Granada. Są to bardzo wyjątkowe chwile. Ksiądz biskup Wiktor odwołuje się do naszej pracy duszpasterskiej z ludźmi z osad, do ich biedy, do ich pokory i dobrych chęci. I każdego dnia wspominamy ostatnią wieczerzę, jaką Jezus spożył ze swoimi uczniami. Na zewnątrz łodzi panują ciemności.
Towarzyszy nam hałas tysięcy żab, ptaków, owadów. Jest bardzo gorąco w jadalni, a mszy świętej towarzyszą komary, które odganiamy albo zabijamy. Woda w korycie rzeki Ukajali kołysze łodzią jak kołyską. Chrystus jest z nami, pomiędzy nami. On, który przeszedł dobrze czyniąc, Chrystus, który tyle razy jadł z przyjaciółmi i rybakami, teraz dzieli się z nami swoim ciałem i krwią. My mamy codziennie Eucharystię, a nasi wierni? W tych obszarach misjonarze odwiedzają osady co 2 lub 3 lata. Wiara w Eucharystię, jak można sobie wyobrazić, jest w tych ludziach bardzo słaba. Z entuzjazmem śpiewają hymny i inne pieśni. Z uwagą słuchają Słowa Bożego, proszą o chrzest. Niektórzy młodzi ludzie proszą o sakrament bierzmowania. Niektórzy otrzymują sakrament małżeństwa. Nasza grupa misyjna odwiedza rodziny, oferując sakrament namaszczenia chorych, oleje święte ludziom chorym w podeszłym wieku i starcom. A Eucharystia? Niewiele dzieci zostało przygotowanych do pierwszej komunii świętej. Po co im pierwsza komunia, jeśli nie będzie mszy świętej w ich osadzie przez 2 lub 3 lata? Co powinniśmy myśleć o Eucharystii tam, gdzie nie ma Eucharystii? Po pierwsze, tajemnica miłości Boga jest taka sama wszędzie. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swojego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Dotyczy to tutejszej dżungli, jak i wszystkich części świata. Syn Boży przyszedł w ciele, stał się człowiekiem z krwi i kości. Jezus jest bratem wszystkich tych moich braci, których odwiedzamy.
W Eucharystii element ziemi, mąka pszenna i sok z winnego krzewu zamienia się w ciało i krew Chrystusa. Uzyskujemy chleb i wino dzięki dobroci Boga i pracy rąk ludzkich. Tutaj, w dżungli mamy wiele manioku i napoju z koki i trzciny cukrowej. Ale tajemnica wcielenia i Eucharystii jest taka sama. Wcielenie jest faktem w całej pełni wszędzie i przez cały czas. Chrystus jest jedynym Zbawicielem wczoraj, dziś i na wieki. Misja Kościoła nie składa się tylko z pieśni i ze Słowa Bożego. Misją Kościoła katolickiego jest głoszenie Królestwa Bożego całemu stworzeniu i niesienie Chrystusa wszystkim narodom, w tym także sakramentalnego Chrystusa składanego w ofierze mszy świętej na całym świecie. Oto dziś w tej świątyni Chrystus jest obecny w Najświętszym Sakramencie. To nie jest przywilejem tylko moim, ale muszę pamiętać o tak wielu ludziach na świecie, którzy nie mają Eucharystii i zjednoczyć się z nimi w wierze. Święta Teresa z Lisieux jest patronką misji katolickich. Ona, która nigdy nie opuściła klasztoru. Także i moja kontemplacja eucharystyczna może stać się kontemplacją misjonarską. Przez moją wiarę tutaj i przez tajemnicę Bożej Opatrzności dokonuje się Eucharystia tam, gdzie nie ma Eucharystii.